Cześć, cześć, siemaneczko, ludziska, tutaj Gruchasz Games, a to jest odcinek z serii Gry na przeglądarkę. To jest nowa seria na moim kanale, wiem, dużo jest tych serii, bardzo dużo. Yy, I dawno nie wrzucałem odcinków, za to przepraszam was. Z serii Gry na przeglądarkę powinny się ukazywać często. Też takie małe wyjaśnienie, czemu nie było odcinków, ponieważ była bardzo wielka burza, bardzo silna, grzmiało mocno i lał deszcz. Nie wiem, co się stało. Internetu nie miałem. Nie miałem zasięgu w telefonie, nie miałem internetu przez dwa dni, coś takiego i nie mogłem dlatego wrzucać, a przedtem nie miałem jakoś filmików do nagrania i nie wiedziałem, z czego nagrać. Dobra. World Cup dwa tysiące dziesięć, yy, rzuty wolne. <laughs> Dobra. To jest gra rzuty wolne. Czym byśmy sobie tu mogli zagrać? Nie ma Polski. Nowa Zelandia. Kontynuę. Kontynuę. I tutaj spacja. Spacją kierujemy na dole i później bronimy normalnie myszką. E, uderzymy tu, tu i tak. Ciekawe, co będzie. Dobrze? Nice. O, zagapiłem się, czekajcie. Musiałem usunąć tylko. Szczurek po ziemi, mam nadzieję, że da radę. Dał radę. Dobrze. Defladujemy to. Nie. Nie. No nie, nie mogę obronić. Daję, daję, daję w kolejny szczurek. <laughs> Bramka. Bramka się nie obroniła. Grałem troszeczkę w tą grę, ale mało. Nie, obrona, obrona, obrona. Nowa Zelandia, nie znam żadnych dobrych Nowozeland. Zelandczyków. Taka petarda, taka standardowa petarda. Nie, tylko zmienił tor lotu piłki. Aaaa! Nie mówcie, że odpadniemy. Nie, to chyba się nie odpada. Obroni, proszę. Obroni. No nie. Jakaś Nowa Leza- Zelandia. Nie wydaje mi się, żeby była dobra w piłkę. O, teraz może być. Szybciej się porusza. Tak średni bramka. Tak dziwnie to leciało. O!
Prawie obroniłem. Prawie. I też możecie pisać w komentarzach, z jakiej gry byście chcieli, na przykład Hobo, z czego nie nagram. Bo nie ogarniam tej gry, ja jej nie umiem przejść. Więc na pewno nie będzie z Hobo, bo ja nie ogarniam tej gry, nie umiem jej przejść, żadnej części chyba nie przeszedłem od razu. Dobra. Szmato. Takie szmaty puszcza jak słonik. W ogóle pozdrawiam słonika. Dobrze, dobrze. Jest! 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 Dobrze, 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 dobrze. Wygramy to. Obroniliśmy pięć dwa. pięć dwa. Ala Kacper. Będzie, będzie. Nie! Poprzeczka, jakbyśmy grali w poprzeczki, to ja bym był królem chyba. Italii. Celu! Nie fair. Ty kurde cwelu! Nie umiem bronić. Się naucz. Ja już lepiej bronię. Ja bym się tak stylisty rzucam. Broń, proszę. Wiem, że to ja bronię, ale... Jest! Jest! Dobrze, wiem, że ja to bronię, ale wiesz. No, bramkarza wina, nie moja. Oki. No. A teraz to bramka w drugą stronę trochę tutaj w tą stronę i to. Chyba tu. Coś takiego. Nice, obronił. Jak taki, takiej pozycji to tak, tak się boję, czy obroni, czy nie obroni w końcu. Jest. Będzie cztery dwa. Ładny wynik. Dzięki temu wszystkie, tak. Japonia. E, dobra. Hiszpania z Brazylią. Francja z Grecją. Argentyna z Afryką. <laughs> Niemcy z Algierią. Chile z...
Dobra, obstawiam, że wygra Hiszpania. Obstawiam, że wygra Słowenia. U S A, Francja, Argentyna, Niemcy i Chile. Mam nadzieję, że tak będzie. O Jezu, jak szybko. W sam środek. A nie, dobrze. No to nie był sam środek. Jest obroni! To jest taka ostatnia chwila, nie wiem, to tak szybko tak miga. Tak. Jak to zrobiłem? Nie, to było przepiękne. To było przepiękne. Tu nie obronię. O cupka, to przecież... Okej. To było po ziemi trochę. I po ziemi. To najwyżej jak się da, jak tak idzie do góry. Na razie wszystko strzeliliśmy. Na razie. Nie, teraz nasz bramkarz Manuel Neuer. Neuer tak dobrze broni karna. Tak średni, ale i tak sobie, sobie. Co on tylko jeden strzał? Jeden. I na pewno będą odcinki z C S a, więcej odcinków z C S a się postaram nagrywać. To teraz przegrywam, na przykład słabo trafi się jakiś gościu smurf, chociaż teraz coraz mniej smurf, ale trafi się jakiś smurf czy jakiś gościu, no bo ja gram na razie na niskich rangach. Ja gram tylko, żeby pograć, nie żeby kurde do kołocha wbijać od razu. Nice. pięć jeden. Dobra, trzy. Dobra. Anglia, U S A. Myślałem, że Słowenia wygra. Tutaj U S A do... I Francja przegrała? Dobra, teraz maściłem. Argentyna, Ge-, Niemcy i Chile myślałem, że wygra. No, nie wiem co to. Teraz Argentyna poje-, nie. Niemcy, Niemcy. Sąsiedzi Polski, Niemcy. I Hiszpania i Grecja, U S A, nie, nie wiem. Chociaż też mogłem popatrzeć na wyniki. Petarda taki, taka typowa petarda. Lubię taką petardą, taką, taką petardą, taką, taką petardą. Nie, lubię po prostu taką petardę. Zasadniczo lubię tak. Albo prawy dolny róg, lewy nie, lewy nie. Prawy dolny, albo, albo petarda po prostu. Siądzie to siądzie, nie to nie jest. To nie tylko cokolwiek, taki śmieszny.
Mi się wydaje, że coraz łatwiej te rzut karne dają nam. Co? dwa zero. Dwa z rzędu obronione. Trzy rzędu dają dwie. Dwie. O nie. Będzie pięć cztery. Nie trafi teraz. Przeleciało obok bramki. Lekkie lagi mam. Dobra, Bielek. Obroną. Nie za wysoko, nie. dwa jeden, nie. O nie. Jak byłem, ja z bratem, jak byłem młodszy, jak byłem osiem lat. Jak byłem osiem lat. Jak byłem młodszy, po prostu lubiłem z moim starszym bratem, ale... Starszym bratem. Z moim starszym bratem. Sta- z moim starszym bratem. Mam tylko brata. Zagrać. Lubiałem zagrać w to z moim starszym bratem. Nie wiem czemu. Po prostu jak nie mieliśmy w to grać, na przykład w menadżera nam się chciało, bo ja często z moim bratem gram w menadżera. Dobra. Ar nie mówiłem, że Niemcy, Argentyna źle, U S A, dobrze. Nie! Hiszpania! Walka o finał. Szczur po ziemi. Szczur po ziemi. Ty kurwo! No nie. Wpadnie. O nie. O Jezu. Nie mówcie, że nie dojdziemy do finału. Bywa. Bywa. Jest! Jest! To jest taka pierwsza nudna gierka, taka widzicie, jaka to gierka. Następnym razem może być inna, jakaś dopracowana bardziej, jakieś lepsze gierki na przykład. Nie wiem, inne. Ale jak nie wiem. Już nie ma. No. Jak nie, dobra, nie spieprzyłem. I może jeszcze z członkami mojej rodziny. Jeśli będzie pięć łapek w górę, jest jakaś gra, z, to nagram z członkiem mojej rodziny. Z kuzynką, z bratem, nie wiem. To będzie pod ręką. pięć łapek w górę. Albo z moim bratem, albo z kuzynką, albo z tatą. Nie, z tatą nie. Z kimś z mojej rodziny. Nie wiem, czy to będzie w następnym odcinku, czy kiedyś, kiedy indziej, kiedyś na pewno. O! I U S A. Dobrze mówiłem. U S A kontra Nowa Zelandia. Chyba Nowa Zelandia nie była nigdy w finale w World Cup.
Pięknie, pięknie, no. Ładnie, dobra. Szacun, spokojnie, powoli. To się rozpierdoli. No, jest tak boję, żeby wygrać, wygrać. No kurde! Trzeba petarda. Nie, po prostu. Nie, nie, prosta. Nie obroni. Jest! Kurwa, chwila siły. Chwila... Chwila siły. Jak strzelę, to mam zagwarantowane. Nie, nie strzela. Muszę obronić. Jest! Jest! Gratulacje. Dobrze. Za to, że wygrałem, dajcie pięć łapek w górę. Będzie pięć łapek w górę, będę się cieszył. Będzie kolejne, będą kolejne odcinki, na pewno będą częściej. No i z wami był Gruchasz Games i żegnam się z wami.